Cześć, witajcie, wędkarstwo Jedziemy na ryby. Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem wiosenna metoda, z tym, że z wiosną ten dzień ma mało wspólnego i to jest właśnie ten problem, jaki mamy w tym roku, bo pogoda strasznie miesza, nie może się ta wiosna wkręcić i z tegoż to powodu jest tak dziwnie z rybami, bo jeszcze nie wiadomo, na jakim miejscu usiąść. Generalnie w ogóle nie wiem, na jakim miejscu siedzę, bo jesteśmy na Sączkowie, zupełnie z drugiej strony, bo odkrywamy nowe miejscówki, żeby nie łowić cały czas w tym samym miejscu, bo to jest bez sensu. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że jak jest już ciepło, idzie ta wiosna, robi się zielono, to raczej zawsze atakuje płycizny. W tym momencie nie wiem, jak tutaj jest, to wykażę gruntowanie i stwierdziłem, że taki element zaskoczenia będzie najlepszy, bo naprawdę można się teraz zastanawiać, czy ta ryba już wychodzi na płyciznę, czy się kręci gdzieś przy głębszych rejonach, bo nie ma tego ciepła. Tak, dlatego normalnie jakby była ładna pogoda i długo już by się słoneczko nam utrzymywało, wysokie temperatury, to już bym omówił, że wiosną będziemy szukać tych ryb na płyciźnie, a jeżeli jest tak jak jest, to naprawdę ciężko stwierdzić. Naszykujemy sobie towar, powiem troszeczkę o technice łowienia, bo to jest dosyć istotne, jeżeli chodzi o wiosnę. Tutaj kilka jest takich ważnych faktów do powiedzenia. Wygruntujemy sobie. Dzisiaj o dziwo nie będę łowił od razu dystansowo, tylko zacznę sobie od 40 metrów wędką 3,30. Mam nadzieję, że gdzieś te rybki uda się bliżej chwytać, bo będzie po prostu więcej zabawy na krótszym, lżejszym, delikatniejszym kiju. Taka jest nadzieja, a jeżeli będzie źle, to wyciągam z MX-a, Razera i polecimy daleko. Także szykujemy sobie towarek. Tutaj standardowo pelecik, już sobie go muszę odsączyć. Pelet dobry, nie granulat, standardowy jakiś pelet, który zachowuje swoją strukturę, czy to na wagę, czy markowy, nie ma to większego znaczenia. I nie odważyłbym się dzisiaj nie użyć zanęty, bo warunki mamy takie pomieszane i ta zanęta musi być, ta ryba jeszcze nie żeruje tak jak powinna, tak jak to jest latem, dlatego tutaj trzeba uważać, z tym nie można przesadzić i cała zabawa polega na tym, żeby odkryć ten czas, jakim podajnik ma leżeć w wodzie, czy ryba chce jeść, czy nie chce, jak będzie współpracować dzisiaj. Ja już to pokazywałem w zeszłym roku na odcinku jak skutecznie łowić na metodę. Bardzo Was zapraszam do obejrzenia. Tam dużo rzeczy tłumaczę, takich też podstawowych, myślę, że warto obejrzeć. I technika łowienia to będzie method feeder. Zdecydowanie metoda, to jeszcze nie jest czas, żeby gdzieś tam wyciągać proces, pomba, żeby łowić na bombkę jakimiś grubymi peletami. To na razie jeszcze trzeba sobie odpuścić. Do takich technik musi się zrobić naprawdę ciepło, musi być już ta ryba naprawdę w trybie żerowania. Na razie łowimy dalej delikatnie z metodą, punktowo przede wszystkim. To się wszystko zmienia dopiero później, jak już naprawdę zrobi się ciepło i ta ryba już naprawdę konkretnie żeruje. Także bardzo takie zwykłe, proste wędkowanie bez kombinowania.
Zaczęliśmy wędkowanie, wędka w wodzie, najlepszy moment, już były jakieś obcierki. Od razu mi się nasunęło pytanie, czy może gdzieś te rybki jednak bliżej tutaj nie będą, ale to na razie jeszcze za wcześnie na takie wnioski. I celowo na początku powiedziałem, że to jest czas, w którym łowimy na metodę. Nie strzelamy jeszcze peletem, nie nęcimy jakoś grubo i tak dalej, i tak dalej, ponieważ ryby po zimie one chcą się odbudować, chcą odbudować swoje związki chemiczne, sole mineralne. Tego im po zimie po prostu brakuje i dlatego one chętnie pobierają zanętę. I dlatego warto przy takim wędkowaniu wiosennym, no, takim jak jest teraz jeszcze, używać tej zanęty i to się naprawdę spisuje. I tak naprawdę zobaczymy, co będzie. Jeżeli chodzi o wędeczkę, to mam dzisiaj Zemex Iron Feeder 3,30. Tą wędką jestem spokojnie w stanie osiągnąć dystanse do 60 metrów. Ona bardzo fajnie rzuca, jest taka mocna, progresywna. Generalnie fajna wędka. Ja sobie teraz przerzucę zestaw, bo coś tam mi się raz obtarło, więc warto chyba to zrobić. Oprócz tego łapię jakieś... Chyba że tam jest jakaś ryba, słuchajcie, coś. Nie wiem, czy to jest ryba, czy to jest jakiś znowu zaczep, bo to dno jest takie nieciekawe tutaj teraz. Zaraz to się okaże. No, coś tam było i to odpadło. O, widzicie, zabetonowałem za mocno mój podajnik nawet. I może ryba nie dała rady tego wciągnąć, jak tutaj chętnie przy tym była. Także muszę słabiej nabijać. I rzucamy jeszcze raz. No, na razie nie łowimy na tym dystansie, dlatego już ten rzut jest 10 metrów dalej. Zwiększony też podajnik. Z małego przyszliśmy na duży, bo jednak uważam, że gdzieś tam ten muł dalej stanowi problem tutaj, z tego miejsca tak samo jak i z tamtych miejsc, więc mały podajnik raczej się zapada i nie jest to tutaj raczej trafiona technika. Tego zwiększyliśmy na podajnik large, 30 gram i 10 metrów dalej. Jeżeli będzie trzeba, zwiększymy jeszcze podajnik i pójdziemy jeszcze dalej. Myślę, że spokojnie do 60 metrów dojdę. Teraz jesteśmy okolice 50. I zobaczymy, co się wydarzy. Teraz kilka rzutów znowu. Co ciekawe, tam było dużo wskazań na tamtej linii, więc ciekawe, dlaczego nie było brań, więc zastanawia mnie to, ale jednak i tak wyszedłem dalej w wodę zobaczyć. I co? Dalej jesteśmy bez brań, mimo tego, że jesteśmy 10 metrów dalej.
Ale przypomniało mi się, że mieliśmy dużo wskazań cały czas, pamiętacie? Na początku mówiliśmy wskazania, wskazania, więc te ryby są bliżej. Bliżej i wykorzystam ten zaczep, który znalazłem. Znalazłem ten zaczep gdzieś tak na 30 metrach on jest. Ja sobie zaraz go jeszcze troszeczkę dokładniej poszukam i się przy tym zaczepie przyczaję. Uważam, że ten zaczep można wykorzystać na swoją korzyść, bo ryby w okolicach takich zaczepów lubią przebywać i to jest fakt. I teraz wykorzystuję zapach i dodaję do mojej brei peletowej i zaraz sobie tym tam zanęcę też i zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt. Bardzo jestem ciekawy. Myślę, że wy też. I oglądamy dalej. Dlatego bardzo lubię system ICS, bo wystarczy ściągnąć przypon, koszyczek. Teraz tutaj do ołowiu mam nawiązany kawałek żyłki. Zaczepiam sobie to tu, szybko złączkę do przyponów i już mogę gruntować i szukać tego zaczepu. Tylko żebym nie stracił zestawu na nim, bo to jest najgorsze. Raz, dwa, trzy. O. Dobra. Wiemy, że tu go jeszcze nie ma. O! Jest, zobaczcie. Jest zaczep. Widzicie? O, i teraz puścił. I super. To teraz... Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Czy jak teraz wrócę, czy nie wpadnę na ten zaczep dokładnie. I będzie niedobrze. Ale... O kuchnia, zobaczcie, jak blisko to było. Za mocny rzut. Jeszcze raz. Zobaczymy. Muszę to słabiutki rzucik zrobić, bo to wcale nie jest daleko. O. Pyknie. Raz. Dobra. Jesteśmy przy nim, ale nie w nim. I tam teraz położymy slopa Brejmoj, czyli peletowy booster. Bardzo fajna rzecz. Z tym, że nie mam już odpowiedniego koszyczka do podania tego towaru, ale jesteśmy blisko, więc można założyć taką kolubrynę bezproblemowo. Tylko nie mam do niej żyłki. Mam nadzieję, że to nie wypadnie. I podamy tak samo jak wcześniej pokazywałem, zatykam koszyk z dołu ciężkim miksem i nabijam z góry. No w takim momentach przydałby się kamerzysta, ale mieliście wcześniej pokazane ujęcie, jak to wygląda tak. O! Nie do wody, nie do wody! O! Żeby to ładnie pokazać.
I teraz spokojnie, zobaczcie, ta wędka sobie z tym doskonale poradzi, bez żadnych problemów. Na tą chatkę. Tylko bez plecionki gorzej się zszarpuje takie rzeczy. Ale myślę, że sobie poradzimy doskonale z tym. I znowu ten sam motyw. Zanęta i booster. Jeszcze trochę wypaść chcę, ale w tym dystansie sobie nie ma się co przejmować za bardzo. O. I pyk. Wracamy do gry. Jestem bardzo ciekawy, czy to przyniesie efekt. To się okaże. <laughs> Cieszę się bardzo. Lubię, jak tak jest właśnie. Trzeba troszeczkę było zakombinować. I jest ryba. No, mogę jej nie wyjąć, bo tutaj ten krzak jest taki, że ona tam chce iść pod niego. Mocny hol. Zobaczycie ugięcia kijka niestety na razie. Jest. I teraz zobaczycie. Pięknie. Chodź do mnie. Oho. Jest fajna rybka. Super się cieszę. Zobaczcie. Piękny karpik. Za dolną wargę chwycił na toksika. Zobaczcie. Piękna ryba. Wypuszczamy, idziemy po więcej. Bo to działa. O ty. Super, bo idzie drugi. Taki dosyć odjaździk mi zrobił. Ale teraz już płynie do mnie. O, o, o. <laughs> Świetnie.
Oho, ho. To cud, że on się nie spiął teraz. Zwyczaju krzak. Zobaczcie, jak próbuje do krzaka uciec. Rozglądamy tu. Jesteś mój. Uff, no całkiem spory karpik. Kolejny. Dolna warga. Tym razem guma balonowa się spisała. Czyli turbo. No już nie będziemy tu pokazywać, tak? Fajnie. Także idealnie się wpasowałem. Idzie trzecia ryba pod rząd, więc jest dobrze. Tylko tym razem mamy jakiś inny gatunek. Być może mój ulubiony. Tak, jesiotr. Mamy jesiotra. <laughs> No, ładna rybka będzie do prezentacji. Chociaż ja za jesiotrami nie przepadam. No on tutaj teraz dopiero zaczął szaleć. Tak naprawdę. Ostrożnie go tutaj spróbujemy wziąć. Zobaczcie, takiego długiego jesiotra mi się udało złowić. Trochę taki zmęczony życiem, ma bardzo brzydkie płetwy. Ale zdecydowanie bardzo długa ryba. Wypuścimy gościa. Spróbujemy go tak ręcznie ładnie, żeby mu się nic nie stało. No chodź, chodź. Chodź, chodź tutaj. Teraz tak ładnie na niego. Widać? No płyń sobie, koleżko. Znaczy, ładnie. Dziękuję. Fajnie, bo już wpadły nam trzy rybki sprzed tego zaczepu. Myślę, że fajnie udało się pokazać taki trochę kunszt wędkarski, tak myślę. Bo tak naprawdę to jest najbardziej istotne w tym wszystkim, żeby zlokalizować rybę, tak? Przede wszystkim zlokalizować i wiedzieć, co się dzieje w łowisku. Czy jest blisko, czy daleko. Te wskazania nam podpowiedziały, że są bliżej. Korzystaliśmy zaczep i oto pojawiają się ryby teraz. Nie ma jeszcze Eldorado, ale może jeszcze się jakoś... O Jezu, brzydko wpadło.
To jest taki podstawowy błąd, który robią wędkarze, że zostawiają podajnik, jak brzydko wpadnie, a to musi być te plum. Dlatego zwijamy od razu zestaw. To się zdarza, że źle wpadnie, coś źle skorygowany rzut i tak potem jest. Tego rzucimy ponownie. Spróbujemy zaraz też założyć jeszcze inną przynętę, bo może tutaj trzeba się jeszcze wpasować z przynętą. I spróbuję, zaryzykuję ten mały podajnik, bo mam wrażenie, że na mały podajnik miałbym brania szybciej i mógłbym częściej przerzucać. A tutaj być może jest istotne to, żeby jednak jakiś ten sygnał tym rybom dawać. Także zrobimy teraz plum, dobra? O, teraz był plum i czekamy. Super. Gdzie kolejna ryba, ale nie wiem, czy nie znowu czasem jesiotr. Mam nadzieję, że nie. Ale zdawało mi się, że coś tam wyskoczyło przed chwilą z tej wody. <laughs> A jak coś wyskakuje, to z reguły jesiotr. Ale zobaczymy bliżej. Teraz tak. Jest coraz lepiej. Wychodzi na to, że ryby biorą między trzecią a piątą minutą, więc dłużej nawet nie trzymam. 3-4 minuty to jest maks. I zobaczymy, czy uda się teraz zrobić z tego łowienia Eldorado i wpasować dokładnie w ten interwał brań. No to będzie ciekawe. Słuchajcie, jest minuta 20 teraz było i jest kolejny. Jest ogień. Ale miejsce wytypowałem, myślę, idealnie. No. Na razie wychodzi na to, że podchodzi im chyba najbardziej, im chyba podchodzi dzisiaj kolor pomarańczowy i smak turbo. Na toksika miałem brania, ale rzadziej, ale zaraz można to sprawdzić. Zakładając toksika w takim momencie, w którym one dobrze biorą i zobaczyć, czy będzie branie szybciej, czy wolniej. Ale to już jest takie nie do końca pewne. Wjeżdżamy.
Piękny plum. Wydaje mi się, że już jestem wpasowany idealnie i tak za bardzo już nie ma co mówić. Teraz tylko można łowić. Jeżeli dalej będę miał brania po 3 minutach, to po prostu nie będę robił nic, tylko będę cały czas łowił. Co jest ciekawe. A jeżeli odejdą brania na załóżmy 10 minut, wtedy zdecyduję się donęcić. I dalej będziemy czekać. Mam jakąś inną rybkę. Karasia chyba mamy. Albo karpika małego. Mały łuskacz. Ale branie było fajne. Te małe zawsze tak spoko biorą, bo wędkę do wody mi brało. Proszę bardzo. O nie, nie, nie. Piękny, malutki taki wojownik. Wracaj, koleżko. Już widzimy się po dłuższej przerwie. Cały czas rybki współpracują. Jest bardzo przyjemnie, zrobiło się słoneczko. Już teraz można powiedzieć, że to jest wiosna, bo jest naprawdę fajnie. I nic, bawimy się tak naprawdę. Odkryłem przez pierwszą godzinę, odkryłem, co mam robić tak naprawdę, gdzie mam się ustawić, tak, bo ten zaczep, gdzie na początku mnie zdenerwował, to okazał się z moim zbawieniem dzisiaj tak naprawdę, bo przy tym zaczepie ewidentnie są ryby. I teraz cały czas te 2-3 minuty przerzucam, nic nie muszę donęcać, nic robić. Taka już się zrobiła sesja leniwa, no ale doszliśmy do tego przez jakąś tam drogę, mam nadzieję, że fajną, bo ja właśnie lubię tak jak jest. Rzeczy, które się sprawdzały bądź nie, dystanse, obcierki, pewne sygnały, które zdradziły, że ta ryba będzie też bliżej. I o, odpuściły. Zobaczcie, niestety w zaczepie siedzę teraz. Niestety. Uff, uff. Nie fajnie. Nie chcę tego zerwać. A czemu w zaczepie? Rybka. O, rusza. Ale słuchajcie, to jest ryba w zaczepie.
Dziwna sprawa, słuchajcie, bo miałem zaczep. Wyciągnąłem ten zaczep i zaczął się ruszać. To nie jest duża ryba, to jest mała ryba. Ona musiała jakoś wziąć i się gdzieś tam za jakimś kołkiem po prostu przechylić, ale na szczytówce nie było wskazania. To znaczy, że jesteśmy wygruntowani dosłownie tyle od tego zaczepu. Postanowiłem, że donęcę i tu przygotowałem sobie już koszyk do nęcenia. Chciałem wam pokazać jeszcze raz, jak to szybko można zrobić, ale jest ryba. To ją doholujemy. Chodź tu. Najpierw tu go puszczę. I potem stąd szybko tu i do podbieraka. O, siedzi. Pokażemy. A może, żeby mi nie wyjechał. Nie bardzo chcę. Piękne to jest łowienie dzisiaj. Znowu ładniejsza ryba. Nie zaprezentujemy karpika, bo już mi się trochę, że tak powiem, połowiło. Wszystko za dolną wargę pięknie powpinane. Prezentacja takiej pięknej rybki. Bardzo ładny, taki przymasiony karpik już. Piękne łowienie się zrobiło. Chciałem też z tego miejsca pozdrowić całą ekipę Jedziemy na Ryby, grupę, wszystkich z Facebooka, oglądających z YouTube'a zapraszam na naszą grupę, bo jest naprawdę świetna ekipa, świetna atmosfera. Przed chwilą robiliśmy sobie live'a, także wszystkich pozdrawiam jeszcze raz. I to akurat usiadłem sobie rzucić. Jest rybka. Pięknie. Myślę, że dzisiaj kluczem do sukcesu było wytypowanie u mnie tutaj tego miejsca. I to zdziałało tutaj tak naprawdę cuda. I mamy kolejną rybeńkę. Teraz znowu dałem popisu z podbieraniem. A rybka zaczęła szaleć. Dobra, chodź. Cyk. Uj, no. Brzydko to wyszło.
Ups, kolejne rybki wracają do wody po zaciekłej walce. No, ten bardzo zmęczony taki był. A dziwne, bo bardzo szybko wyjęta ryba i szybko, że tak powiem, wyholowana i ściągnięta do podbieraka, bo to był chyba mój najlepszy hol życia ta ryba dzisiaj. Bo tak sobie to trenuję, szczerze wam powiem, te hole, tak żeby rybę wpuścić tu, skrócić mocno i ją tutaj wyciągnąć prosto podbieraka. No, jak nie ma kamery, to jest łatwiej. Jak się robi jedną czynność, nie trzeba mówić, myśleć. Nic. W każdym razie to by było na tyle dzisiaj. Więc mowa końcowa, bardzo przyjemna sesja. Bardzo mi się podobało ze względu na to, że dzisiaj było tak wyjątkowo, bo nie łowiliśmy od razu ryb. Te ryby były dzisiaj dosyć trudne. Najważniejsza była dzisiaj lokalizacja. Nieszczęsny zaczep, który na początku mi troszeczkę popsuł humor, okazał się zbawienny i to przy nim zaczęliśmy dopiero odławiać rybki. Najlepsza okazała się pomarańczowa osmokulka o smaku turbo. Toksik gdzieś tam działał, ale chyba słabiej, tak mi się wydawało przynajmniej. I co tu mówić, jak już odnalazłem ten zaczep, już dało się tam łowić, to już było z górki tak naprawdę. Po prostu już była zabawa z holem rybek i miło spędzony czas. Do tego zachęcam Was do obejrzenia innych materiałów z tej wody na drugiej stronie. Łowi się zupełnie inaczej. Super spisała się też wędka Zemex Iron Feeder. Muszę powiedzieć, że bardzo zacna, można nią spokojnie łowić karpie, można nią wziąć na rzekę. Taka uniwersalna, przez to mi się podoba, o fajnej pracy. Dała radę, dzisiaj piątki były dwie, jakaś tam może szóstka, może przesadzam, bo ciężko tak powiedzieć, ale było kilka tam większych sztuk tych karpi. Tutaj się udało je przytrzymać, żeby pod drzewo nie wpływały, więc wędka się spisała na plus. I to by było chyba na tyle. Zapraszam do kolejnych filmów. Na razie, trzymajcie się.